Waited for this moment. I'm a sniper. Waiting is my job.
Hej, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Divinity dwa. W tą grę już nie grałem trzy miesiące, ostatni raz grałem w maju. Jak widzicie na moim kanale mm, filmik z Divinity bardzo dużą popularnością się cieszy.
Ah, you're back. What news? Good show. Let's have them. And here's your money. I'd spend... These peasants are so gullible. The hearts they fetch me are worth three times as much back home. And you, Slayer?
Dobra, z tym kolesiem nie chce mi się gadać, bo za bardzo nie ma o czym. Jemu oddajemy y, serca goblinów i za to dostajemy od niego pieniądze. Dobra, idziemy, muszę trochę podekspić. Mm, bo muszę mieć przynajmniej dwunasty level, aby przejść dalej. Ok, tu jest gościu, który sprzedaje eliksiry.
How about a nice ring for your sweetheart? Go ahead, browse my stock. Only quality merchandise, I assure you.
Ok, co my tu mamy? Jest żywność, yy, do zręczności. No właśnie, nic tutaj ciekawego nie widzę. Yy, Wino tylko, wino nas chyba leczy, bo tu jest zaspokaja twój głód. To jest chyba do leczenia, ale nie jestem pewien. Powinny być takie miksturki. Mm. Tak. Tylko nie wiem, czy one nas leczą. Chyba nie. Dobra, kupię trochę wina. Te mikstury mam. Ale coś mi się wydaje, że jakiś błąd w grze albo coś, bo nie pokazuje mi e, mikstury e, odnowy życia. Ale zobaczymy. Dobra, teleportujemy się do ekspowiska, tam gdzie są nasi przeciwnicy. To musimy iść w tą stronę, tam jest taka kapliczka i dzięki niej się teleportujemy do innej kapliczki, którą wcześniej odkryliśmy. No i tu jest taki system po prostu mm, teleportu. Ok, tu mamy tą kapliczkę. Wchodzimy do niej tak jakby. I ostatnim razem byłem... Tu jesteśmy, a tu byłem y, ostatnim razem.
Okej, tu mamy przeciwników. Tam już stoją jeden, dwóch, trzech. Trochę z nimi ciężko, bo w tej grze jest głupio zrobione, strasznie. O, tam jest jeden. Ale to nie jest przeciwnik, od niego brałem jakiegoś questa. Tak. Eee, strasznie głupio jest w tej grze, bo mm, strzały wystrzelone z łuku przeciwnika zawsze w nas trafiają. To jest beznadziejne. Mm, dobra. Tu z wyskoku go sieknę. I jeszcze raz. Dobra, idziemy do drugich. A, znowu te strzały najgorsze są. Dobra, tu wszyscy pokonani.
Shiny.
Tutaj zbierzemy sobie lota. O, jakieś spodnie, zobaczymy, jakie one są. Wciskamy I, jest ekwipunek. E, czy są lepsze od moich? Trudno powiedzieć. Mm. Zobaczymy, co on tu ma. Nie, no słabsze są. Mm, dobra. I potem musimy do tych podejść. Ale tu jest, jest ich tu jest y, pięciu, a pięć tak łatwo nie jest pokonać, więc muszę... Mm. Dobra, zapiszę sobie grę, w razie czego. Albo y, szybki zapis to jest F pięć chyba. Albo i nie. Zaraz zobaczę, jak jest pod którym klawiszem szybki zapis, bo mi się nie chce wchodzić za każdym razem i zapisywać. To jest o wiele łatwiejsze i fajniejsze. Mm, sterowanie. Szybki zapis, szybki zapis. Pauza taktyczna. To to nie. O, jest, szybki zapis F jeden. Dobra. I się zapisało. Dobra, już możemy w nich wejść.
Ha, you wandered into the wrong camp, Slayer. Not exactly, no.
Dobra, walczymy z nimi. Dobra, jeden padł. To jest mój najlepszy atak z wyskoku. Ech, już mnie pojechali szybko. Trudni są. Eee, lista przedmiotów. Wino. Aj, padnę. No nie mam szans z nimi. Muszę mieć wyższy level. <clears throat> Albo jakieś mikstury. Hmm, szybki zapis to był ten. Okej, wczytujemy.
Dobra, czyli ich nie pokonam. No to idziemy do jakichś innych, może będą jacyś inni tutaj. Tu jest jakaś dolina. Hmm. Ale to pójdziemy tam później. Tu już mnie atakują. A, nie trafiłem, ucieka frajer.
I've been poisoned.
Dobra, teraz kolejny będzie.
I must find a cure. This poison is
Dobra. Tu, tutaj wszyscy pokonani. O, tu jest jakiś krąg, zobaczymy, co tu jest.
The demon hadn't a prayer of defeating a sturdy slayer. No spawn of Hades could invoke your dread. But how will you fare against the undead?
No, dziwny jakiś heretyk. O, wyczarował mi szkieletów. Dobra, tu widzę, że sobie z nimi poradzę spokojnie. A ten mag zniknął. No dobra. Biegniemy sobie dalej. Jeszcze sprawdzę, czy to wino nas ulecza. Eee, tutaj. He, no nie... Wydaje mi się, że nie, no ale mogę się mylić. Albo może trochę szybciej ta regeneracja trwa. O, tu są gobliny chyba.
Dirty monkey spawn in my home.
Sam jesteś zafajdanym małpiszonem. E.
Kill it to please.
Dobra, zobaczymy, kto kogo zabije. O kurde, co to jest? O, w dupę. Oż kurde, ale mnie załatwił. Okej, to jest ten główny przywódca. Ale poległ. Daliśmy radę. E, o, jakieś fajne magiczne ma nagolenniki wojskowe. Zobaczymy, co to jest. Tu jest kostur jego i kawałek zapisanej skóry wiwerny. Jakaś księga. Dobra, bierzemy wszystko.
Another one to add to the collection.
Tu są skrzynie jeszcze jakieś. Złoto. Tu w beczkach to nic nie ma. O, jest jednak. Mikstura many. Piwo. Tu jest skrzynia, ale tu nic nie ma, pusta. No, jaka fajna muzyczka się włączyła, nie wiem, czy słyszycie? Taka szamańska, afrykańska. O, już ucichła, tylko w tamtym obozie ona była. Zobaczymy, czy można zabić. O, dziwne. Nie można zabić zwierząt. Ale królika mogę zabić. No. Zobaczymy na mapie w ogóle, gdzie ja jestem. A, tutaj chyba nigdy nie byłem. Zawsze szedłem tędy. No dobra, idziemy naprzód. A, i tu już są większe levele. Z nimi to właśnie jest ciężej. A, jeszcze łuczników mają, e, którzy zawsze trafiają w nas. To jest najgorsze. Hmm. Cholera, nie mam tych miksturek życia. A nie wiem, kurde, gdzie je kupić, bo tamten już nie ma. Hech, powinien zawsze mieć. Może piwo wypiję. Wino. Dobra, muszę chwilę poczekać, aż się odnowi życie moje. Hmm, ten drugi skill to jest obrót jakiś, już nie pamiętam za bardzo. Dobra, wchodzę w nich, drani.
I must find a cure.
O cholera. Uciekaj, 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 uciekaj.
My wounds are grave.
Mogłem zapisać, bo tu jest niestety w tej grze coś takiego, że jak giniesz, to się nie respisz, tylko musisz wczytać save'a, bo już zginąłeś i tyle. Więc sobie zapiszę. Dobra. No, niedobrze, że nie mam tych miksturek. Hmm. Dziwne, muszę jeszcze wrócić do miasta i poszukać, gdzie je można kupić. Bo to niemożliwe, żeby nie można było. Bo bez mikstur to naprawdę ciężko. Trzeba za każdym razem czekać, aż nam się...
Dobra, poczekajcie, muszę zrobić cięcie. Dobra, jestem z powrotem. Niestety musiałem zrobić cięcie. Yy, ale dobra, jestem z powrotem. Mam mało H P nadal, ale dobra. Tam chyba jeden tylko został, dwóch. Może sobie z nimi poradzę, spróbuję. A, trzech. Hmm. Ryzykować. Zapiszemy sobie. I możemy teraz ryzykować. Aj, znowu łucznik.
I have been poisoned.
Aj, kurde.
My wounds are grave.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Nie ucieknę chyba już.
My wounds are
Aj, dupa. Szybki zapis, wczytaj. No. Nie no, to jest takie frajerskie te strzały, że ja po prostu brak mi słów. Nie no, bez miksturek to ja nic nie zrobię w tej grze. Muszę wrócić do kapliczki i poszukamy razem tych miksturek właśnie u jakiegoś sprzedawcy, bo ja bez mikstur to ja nie przejdę gry. Ewentualnie mogę do kolegi zaraz zadzwonić i zapytać się, kurde, bo on przeszedł już tą grę. Gdzie są mikstury? Albo jak zrobić mikstury? Jakieś tam przepisy niby w ekwipunku mam, ale nie mam składników i nie wiem skąd je zdobyć. Aha, jestem teraz w tej dolinie, co patrzyłem wcześniej na nią. Ale tu nic nie ma. Skaczemy, skaczemy. Aha, tam są znowu tamci. Z nimi nie mam szans. Za mały level. Chociaż w sumie za mały level. Może dałbym radę, tylko nie mam miksturek. Dobra, kaplica wioski. Tu jest chyba gospoda jakaś. Zaraz zobaczymy, może tu coś będą mieli dla mnie.
Never have I met such disgusting, such perverts. Funny.
Is a perfectly nice name, whatever the connotations.
O, co to było?
I'd kick them in the family jewels if I weren't a lady. You can get rid of them, can't you, Slayer? I implore you.
O, ciekawe co tam jest. Trochę mi się gra zaczęła rżnąć, nie wiem czym to jest spowodowane.
Here are your beers again, sirs.
Tell me, pretty, you in charge of the bedding too?
No, no, I- I'm just a waitress.
Then why don't you wiggle back for some more ale, eh?
Oj, może obronimy tą damę.
Horrible seekers. I never saw such boorish behaviour in my life. Oh, would you, Slayer? Thank you so much.
What's that pink animal on the ceiling? Watch out.
Huh? What? What? Who are you?
<laughs> Jestem Merlin, radosny prosiaczek.
You, you're so funny.
To zabawne.
Oh, but Elsa of the Inn. I don't know where to begin. You bring the finest beer. I want to unhinge your prison. This here Slayer wants some.
Oj, jacy silni są.
Seekers! What in the name of the divine is Sir? You blind drunk! This is an outrage!
Slayer, tell me what transpired here.
Mm, zobaczymy, jakie mamy opcje. Z tego co czuję, mamy do czynienia z mieszanką potu, piwa i marynowanej cebuli. Wasi szanowni poszukiwacze upili się i zachowywali nieprzystojnie. Gdy zostali przeze mnie pouczeni, zrobili się agresywni. Klasyczny przypadek męskiego wieczoru i nic poza tym. Dobra, weźmiemy trzecią opcję, żeby nie być ta, takim frajerem.
Male bonding? Looks more like male mayhem to me. I see. Perhaps I should turn a blind eye to this. Seekers, report to the barracks at once.
Dobra, sprawa załatwiona z nimi. Teraz, gdzie jest ta kobitka? Gdzie jest ta blondyneczka, co od niej wziąłem misję? O. Dobra, z tym pogadam najpierw.
We can talk further in the barracks. I'm heading there now.
W koszarach z nim, a z tym?
Ha! The lieutenant sure gave them an earful.
Mm, nie, nie chcę od niego kasy, kasy mam.
And you kept your word. Elsa and I are right.
Aha, obniżył mi ceny. I jakieś nagrody dostaniemy. Yy... O, to sobie wezmę, przepis się przyda.
Shiny.
I zobaczymy, co on ma do sprzedania.
The Black Boar's favourite customer. What can I do you for?
Handel. No to jest znowu pożywienie, piwo.
Mm, nic ciekawego niestety. Kurde no.
Hope to see you again soon.
Dobra, tu jest... Ciekawe co tam na górze jest, zobaczymy. Nigdy tu nie byłem wcześniej. O, jest ta blondynka.
Oh, you did it! They're gone!
Może coś za fatygę? A przeczytamy jej umysł.
I serve gallons of beer to mindless guards all day. I should really go to Aleroth and make a new career.
Mhm. Mm. A nie, może pieniędzy nie będziemy, chyba... Nie no, myślę, że pieniądze by nam dała w ostateczności, a nic, nic innego.
I really feel I should reward you. You are too kind. Thank my hero, just fine, sugar.
Nie, nic nie ma ciekawego z nią. A temu co? Jakiś śmieszny hełm ma na głowie.
Good day, young Slayer. What can this man of medicine do for you?
O!
But of course.
Czyżby, czyżby, czyżby? Fuck yeah! Trafiłem przypadkiem na mikstury. Dobrze. Bardzo się cieszę. Dobra, sprzedamy trochę itemków zbędnych. Aha, aha, aha. Hmm, sprzedamy. Ej, nie chciałem wyjść.
Welcome back.
Dobra, handel. Hy, to... Nie, to się przyda, to jest całkiem niezłe. Mm, słabe. Spodnie zobaczymy. Mm. A tu co? To sprzedamy na pewno, to też. Te tanie itemki to na pewno gówno warte. Yy, to też. A to? To też. Yy, dobra, i teraz kupimy sobie od niego te zasrane miksturki. Na ile nam starczy? Jedna kosztuje dwieście golda, więc mogę sobie kupić, mam cztery tysiące. No to sobie mogę kupić ich dwadzieścia. Podejrzewam. Tak, dwadzieścia sobie mogę kupić, dobrze policzyłem. No i dobra, i teraz możemy expić w końcu. Ale nie mamy hajsu za bardzo teraz, ale trudno. Nie potrzebuję.
What can I do for you? Good day to you.
Ok, czyli już wiem, gdzie mam kupić miksturki. Więc jest świetnie. I możemy teraz opuścić tą strefę.
Dobra, myślę, że tyle wystarczy w tym odcinku. Kolejny nagram już niebawem. Podejrzewam, że jutro już będzie nowy odcinek z tej gry. Jeżeli będziecie oglądać, będę cały czas nagrywał po kolei jak najwięcej odcinków. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Cześć.